No to teraz omówimy sobie, jakie w takim razie postępowania są zalecane, jakie rzeczy są skuteczne przy niespecyficznych bólach pleców. Więc mamy pierwsze, czyli edukację. Po części możecie mieć zaliczoną. Edukowanie pacjentów na temat tego, jaka jest, jaka może być przyczyna ich bólu, jaki może być czas e, występowania tego bólu, utrzymywania się, e, zapewnienie, że to nie jest nic poważnego, że ten ból prawdopodobnie minie w ciągu sześciu tygodni, że mogą się ruszać, że nie muszą unikać aktywności, że mogą w pewien sposób, może lekko ograniczony, ale wykonywać swoje wszystkie czynności dnia codziennego, może nawet mogą uprawiać swój sport wciąż, może z jakimiś zmianami, ale mogą. Więc tutaj edukacja pełni dosyć kluczową rolę i sprawia, że pacjenci się mniej boją tego bólu, mniej boją się z samego bólu, ale również też ruchu, co jest bardzo ważne.